Do Drawska.
G G G P.
Dobra, J J G P. Ej, ja nie miałem wyboru samochodu, nie wiem jak ty.
Ja mam taksi jakieś
Też nie.
Ja też.
gówniane. To chyba moje nawet.
Też nie randomki.
Kurczę, najgorzej dostałem Banshee, no.
Najgorzej dostałem bartkowy
K S
Dobra, Hogatego
kolor.
W.
strącamy, Hogatego strącamy.
Masakra. Nie no, to dobre tu nie będzie jakieś akurat, nie, to są
I tak się strącimy. Na zasady.
Ale skręcaj tam, no.
skrętówy tu są do zrobienia.
Na zasady ci, na zasady ci strącimy.
Ty, grałem tą mapę chyba kiedyś.
Oho.
E, chyba nie.
No jeżeli jest jakiś G P, to mogłeś grać.
Ale szybkie to autko.
Oho,
Panie
Tak, słówka.
dobrze trafiłem.
Mazowski.
No nie ty gnoju!
Jezu, jak ty mi zarzuca w ogóle. Ty, dobra, kiedy jest zmiana samochodu?
Jezu, Bartek. Po okrążeniu.
Przejeździłeś kury na podwójnej.
Gdzie?
Na podwójnej co?
Ciągłej.
Ciąg- ciągłeś? No dobra.
Ciągłej?
<laughs>
O, na podwójnej ciągłość, okej.
O, zmiana. W końcu.
Podwójna ciągłość.
E,
A gdzie jest podwójna?
Tam, gdzie jest ciągła.
Tam, gdzie jest wykreskowane na biało.
Na ulicy.
E T S.
No
W T S, okej.
Deusiwie.
Mazowski, no nie pchaj mnie na tym królu.
Graliście już w ten nowy dodatek w E T S-ie?
Sorry. Nie jeszcze.
Chamie. No ale Bartek będzie się pchał.
Nie są takie rzeczy.
Bartek, zablokujesz nas tu.
To tam bączki kręci, zamiast grać.
Na razie, Rudiako, baw się sam.
O, Sentinel, fajnie.
Tobą nie chcę i tak.
Każda mi to mówi.
Sentinel? Taka wyspa, taka wyspa, tak.
<laughs> Bartek!
A nie wiem.
Każda mi to mówi. <laughs>
A tam te kanibabole nie mieszkają?
Bartek?
Na Sentinelu?
Bartek, fajny rower.
Em.
Robert dostał?
Komu
<laughs>
Tak.
ukradłeś?
Bartek, fajny rower, kiedy komunia była?
<laughs>
A kurczę.
Komu ukradłeś?
Miał go dobrze, ale dopiero ostatnio go znalazł.
No, fajnym samochodem jadę.
Ja nie zmienię. Ja się nie zmienię, tylko bardziej podjadę.
O, Hakuczu.
No to jedź, no. Ja też jakimś gównem jadę lostowym.
Ja jadę czołgiem. Ja jadę czołgiem, żeby...
O!
Aha.
A dosłownie czołgiem, czy tak w przenośni czołgiem?
Ja kiedy zmienię?
Dosłownie.
Po prostu ty tym czołgiem jesteś.
Ra Rhino mam.
Mhm.
Rhino? Rhino on the storm, no tak.
Patrz, Mazowski, cześć.
A nie!
O, żeś ty!
O
Cześć, Hogaty.
No Rudiako daje szansę każdemu, no.
No faktycznie jedzie czołgiem, potwierdzam, potwierdzam to.
Rudiako daje każdemu szansę.
No, no najgorzej.
Cześć,
Jeszcze ci tu
Ale,
Mazowski.
jadą.
ale Hogaty, no siłą rzeczy sam wjechałeś pode mnie, ja jechałem prosto.
No nie mogłem nic innego zrobić już.
Siłą rzeczy nie miał wyjścia, no.
No, dokładnie, też tam miałem jechać.
Znaczy Mazowski, jakbyś ty nie był duchem, też byś się we mnie wbił tam.
No ja bym dostał, dlatego wjechałem w bandę.
Mhm. Dobrze, nie wjechałeś w bazę.
No i z tobą.
Dobra.
Ją.
Poją.
Dobrze. Potwierdzam.
Dobra.
Nic nie czuję.
A wiecie, co się z potwierdzaczami robi?
Potwierdza?
Nie.
Nie.
Okej.
Nie powiedział, ale nie, nie mówię brzydko.
No dobrze, to dobrze nie mówisz.
Od kiedy?
Więc chodzi o...
Potwierdzanie, okej.
Ojej.
Bartek, a potwierdzasz to?
E, nie.
Co się z nimi robi?
<laughs> Zależy.
Jeszcze się zaśmiał.
<laughs>
Kurde.
O, ten samochodzik ładny to i przerobiony nawet, no.
O, mam Ruinera.
To szepardowy.
To może swojego Ruinera. E, mam swojego Ruinera. To co? O kurde, spadłem.
To chyba dobrze. Ktoś wyskoczył właśnie chyba.
Bartek?
Oj, <laughs> pomyliło mi się.
Słyszałem tylko takie psss.
<laughs> Pomyliło mi się przyciski.
Aha.
Mam ruinera, psss.
O, działa.
No.
Nie miał chyba boosta, nie?
Faktycznie, skacze.
On nie miał boosta.
No, ma spadochron.
Wow, no rzeczywiście dużo mi to pomoże.
Jedź tam!
Mazowski, a weź tam hamulec naciśnij na chwilę.
Jadę. Hamulec? No, kliknąłem.
I, i subcio, dzięki.
Masz Hogaty.
E, ty chamie!
Czemu mnie?
O kurde, <laughs> a Bartek jaki unik, widziałeś to?
<laughs> No.
Unik jak przy, na kamerce przed tym. Okej.
Tu, tu, tu. Co to? O, rowerek.
<laughs> No cóż, no.
Zdarza się.
Głupie wyszło.
Nie poddaję się, no. Będę jechał na rowerze, no, skoro...
Bigo, bigo.
No jej.
Poczekaj, pomogę ci.
Dawaj, Hogaty, szybciej, szybciej.
No nie. No nie mogę.
Co, pierwszy jesteś?
Dobrze, bigo, bigo.
A.
Grzybek blokuj jak najdłużej.
Dobrze.
O, o shit!
Jak najdłużej.
Ła.
Dawaj, dawaj.
Na raflecie.
Ciśnij tym rowerem.
No cisnę, cisnę, ile się da, no.
Jeszcze. O kurde.
Mam nadzieję, że jak ktoś z was dostanie rower, to będzie nim jechać, a nie...
No tak, tak.
Ja jechałem.
No tak.
Skoro Bartek jechał i ty jechałeś, to
Bartek jechał.
No to dobrze, dobrze.
oczywistym jest, że ja F-kę przytrzymam.
O, to to nie...
<laughs>
<laughs>
Aha. Tego mnie to nie dziwi
Dobra.
Tak myślałem przez chwilę, że to powie.
szczególnie.
Cześć, Bartek.
Cześć.
No, no kurczę.
Dobra, Zmazowski na ścianę.
Bardzo dobrze.
Let's go.
Zmazowski.
Tak.
Zmazał mnie. Z toru.
Cześć, Grzybek.
Dobra.
Cześć.
Okej, jeszcze kilka okrążeń, panowie.
Ej, ale fajna mapka.
Fajna, fajna, no.
No fajna, fajna, bo jest dużo akcji.
Jest dużo miejsc, gdzie się przecina po prostu,
I obata.
Tak, tak, tak.
nie?
Mhm.
Mimo że ktoś jedzie na czwartym, ktoś na szóstym okrążeniu, to są te przecinki.
Tak jest. Grzybek, także
Poczekaj, Bartek mi tu
Są też
Grzybek bij
wyskoczył.
kropki.
Hogatego.
No i ta zmiana samochodów też zmienia, nie?
No.
No.
Dynamikę jazdy.
Nie, zmiana samochodów zmienia?
Kto by
No, dynamikę jazdy
Grzybek.
powiedział, no.
oczywiście.
Nie w tą stronę, Grzybek.
Grzybek sobie wziął za cel pierwszego, nie mów mu jak ma jechać.
Pecie jeden.
No.
I zaatakował czwartego. <laughs> O, cześć Hogaty.
Nie
Siema.
No dobrze.
trafił, no.
O.
Cześć Grzybek.
Dubluję cię Hogaty. O nie.
Czemu Grzybek tam kampisz na środku?
Beka.
No właśnie, w sumie.
Najgorzej.
Grzybek, ty już możesz, wiesz, tamtego drifty robić, tak jak te inne N P C-ty obok. Także...
O, H S W, ale fajnie.
O, Sanchez.
A, H S W wyłączone. O.
No ale przy zmianach na randomach i tak chyba wrzuca te H S W, jak dobrze pamiętam.
Nie. Nie, nie, nie. Jak jest wyłączone, to
Jak to nie...
No to źle pamiętasz.
wyłącza.
To czemu te Brioso tak zasuwa?
No, chyba że nie jest wyłączone. <laughs>
Jezu, jeszcze na buście od Bartka na H S W.
A Prios ogólnie zadupca, no.
No to jadę tędy, no.
To chyba nie pojedziesz sobie, pozdro.
Poczekaj, bo Bartek blokuje.
No Jezu, Bartek, ty...
Bartkek zablokował, no.
Aha.
Bartek W.
Może Bartek powinien nick zmienić na Bartkek W, no.
Nie, gówniany.
Pasowałoby.
Nie.
No całkiem.
Chyba, chyba ty.
Chyba ty.
O.
Wyczute, wyczute.
Ała! Ała!
Na dwa baty!
Gnoje!
Chłopco tam kałamarnicę im zrobił, no.
Na dwa baty!
Eee.
Gnoje! No jeszcze, no!
Dobra.
Dziwnie się w tym Bełchatowie bawicie.
Bartek, jeszcze, jeszcze go dobiłeś?
Tak!
Tak?
Nieźle.
Okej, Evron, lecimy.
To jest, kurde.
O.
O!
Jakbyś nie miał zmiany, to znaczy no.
No, ducha, no.
Siema.
Dzień dobry.
Zatrzymałem Hogatego!
Wiedziałem, że on we mnie wiedzie.
Poczekaj, co to o...
Ała.
Jezu, a tu Grzybek już w ścianę wjeżdża, co jest? A, to nie Grzybek.
No bo Grzybkowi się słuchawki rozładowały czy coś.
A to grzybek. <laughs>
Mhm. To nie Grzybek jednak.
To muchomorek.
Fałszywy alarm. Oho. Teraz to wjechał we mnie.
O.
<clears throat> Ile tam w ogóle mapek zostało?
Y, nie
Wszystkie.
Nie.
wiem.
Wszystkie.
Dwie?
Wszystkie.
To jest...
A.
Tak zgaduję?
Możesz iść, Bachy, na razie
Aha.
Grzybek, przesuń się.
temat.
Czemu,
Aha.
Bartek.
A ty jesteś na tym?
czemu Grzybek?
Ty dostajesz zapkę jakąś w ogóle?
Ja? Nie.
No. Aha.
Nie wiem. Zobaczyć.
A to pierwszy niech zaprasza, nie?
No, no, wiadomo.
Eee, nie, nie mam nic.
O, zarąba, fajny pojazd.
Dobra, to, to zaraz cię zaproszę.
Mm. O, grzybek. Co ty robisz?
Ty taki mocny.
<laughs> O jest!
O, to ten z Apokalipsy akurat.
O, Mazowski, życzę powodzenia.
Gdzie Mazowski jedzie?
Eee, buldożer?
O kurczę!
No. To już rower był chyba lepszy, no. Z dwojga złego.
Chyba był, no.
Tak.
Z dwojga złego to bym wolał rower.
Dobrze, że nie masz tego portowego, nie?
Porciaka, no.
O Jezu.
A nie wiem, czemu szybciej nie jedzie przypadkiem niż ten.
Dobra, ja dostałem driftowóz, więc śmiesznie.
No to idealna mapa na driftowóz, ty.
Ja dwa razy miałem driftowy.
Ja nie umiem driftować w tej grze na tych driftowozach.
Oprócz tego roweru to ja nie mam na co narzekać na przykład, jeżeli chodzi o
Cześć Mazowski, o Jezus.
No weź spadaj.
Spadł!
pojazdy.
Cześć! Weź mnie po...
Raz w życiu się przyfarciło.
Daj boost. No i Bartek!
Ty Grzybek, bo jak się postarasz, to wyprzedzisz Mazowskiego.
No.
Utknij.
No to prawda, to prawda.
Poczekaj, bo najpierw Bartek jeszcze musi mnie dogonić. Nie pomagaj mu.
Czeburkiem na pewno.
<laughs> Uderzyłem w Mazowskiego, żebyś go dogonił.
Kto?
No ja, weź ty go dogoń.
A!
Nie no, czeburek na driftowych oponach.
<laughs>
Popchaj, nie w tą stronę. No, no nie, ja tylko...
Nie w tę stronę pchaj.
Dawaj Grzybek, my tu się staramy, żebyś wyprzedził.
Dziękuję.
Nie postara się.
No, Bartek się bardzo stara.
Bartek się naprawdę stara. Aktualnie się bawi z grzybkiem, no.
On się nie bawi z, z.
O! Ta bitwa będzie legendarna!
No, no.
Pika! Dosia do grzybka!
Nie mogę.
Mazowski, chodź tu!
Poczekaj, wracam!
Ja nie mogę. To nie.
Bahedur, zobacz tam zapki.
Patrzę, ale nie widzę.
Grzybek! Poczekaj!
Wysłałeś ją?
Tak.
Bartek go goni.
Dobra, to zrestartuję gierę.
Mazowski, czekaj na mnie, musimy się zetrzeć tam razem.
Nie ma mowy, ja jadę.
No co za śmieć.
Bartek, trzymaj go!
Trzymam!
Ale on grzybka trzyma.
Trzymam grzybka!
Ale nie, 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 Mazowskiego masz trzymać!
A, to sorry, już trzymam!
No nie jedzie, chyba jedzie.
Nie.
Bartek, trzymaj go!
No nie, on tu jedzie.
O nie!
Trzymam go!
No już się zmienił.
Nie! Nie, zostaw mnie!
Trzymam go, dawaj!
A Mazowski, ja chciałem się z tobą tym buldożerem zetrzeć, no!
Rudy.
Mm.
Bitwa dwóch buldożerów byłaby cudowna.
Pewnie o! Cześć, o kurde!
O rany.
I co, znowu buldożer dostaję? Nie.
Oby.
Ból, ból dupy tylko. O rany. Się uśmiałem, no.
No.
Dobre, dobre.
No znowu Bartek.
Cześć!
Znowu Bartek?
To znowu on.
To znowu ja.
Znowu oni. O nie, Bartek!
Ruda.
Nie zmieni tego!
Rudiako, o nie.
<laughs> Kurde.
Wysłano zaproszenie do gry graczowi Bahedu.
Nie potwierdzam.
Ale potwierdź.
Dobra, gdzie jest Bartek?
Nie mogę.
Tutaj.
No potwierdź.
A.
Nie mogę.
Ale weź potwierdź.
Cześć!
Cześć!
Ja chcę.
Grzybek jeszcze do O, o nie, o nie!
Dawaj Grzybek, trzymam go! Trzymam go! Jedziesz!
Nie trafił!
Jezus Maria, co oni robią?
Nie trafił!
Ja nie celowałem w was.
Grzybek, dawaj!
O nie! Trafił!
Co tu się odpierdziela?
Co to?
Dawaj! Trzymam go! Jedzie! No to ty...
Co wy robicie?
Trzymamy Mazowskiego.
Tymczasem Grzybek w każdą ścianę wjeżdża.
Chłopy się dobrze bawią. Chłopy się dobrze bawią, no co?
Bardzo!
Grzybek, ale nie piłuj tak tego silnika, bo cię szarpie.
A to nie na tym miało polegać?
Oj!
Dej mu, dej mu!
Kurde.
Oj!
A.
No.
Stranna gra.
Nie działa ci dalej.
Dawaj Grzybek!
Nie. Walę jeszcze jeden restart po prostu i...
No nie tam, Patryk.
Trudno, mu jeszcze i tak dają to zdążyć na spokojnie. Które tam masz okrążenie, Grzybek?
O kurczę, brakło mi paliwa.
Eee, dziewiąte na dziesięć.
O, jednak jest.
O, okej.
Kurde, znowu brakło.
Słyszałem żabkę.
Nie ma online.
Grzybek, szybciej z tą lodziarą!
Okay. Grzybek robi ostatnie okrążenie już.
O Jezu, mam okrążenie.
Pilnuj go.
Pilnuję!
Nie pilnuję!
Bar- Bartek już tam opada z sił, blokując go.
Paliwa mi zabrakować, <laughs> dawaj!
Wysadź go, wysadź go.
Nie zatankowałem!
Ma sereczego palucha, Grzebula.
Co?
O. Jezus. Dobra, wolę sobie przełączyć na kamerę na Bartka, będzie ciekawiej. Jezus.
<laughs> No brakło bajki, no to ja poradzę.
Wajchy?
Chodź ze mną!
Szybciej, Grzybek!
Pięć punktów.
Ile?
Cztery.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Mazowski usłyszał już co przejechać.
Dobra, spróbuj dać jeszcze raz.
Nie, chciałem Bartka spyknąć do ściany.
Co?
Dawaj, Grzybek, jedziesz, jedziesz, jedziesz.
Jedziesz!
Trzy. Dwa.
I Bartek może puścić. <laughs>
O.
O, dostałem.
Dziękuję.
Jezu.
No ja sobie dokończę, pozdro.
Aha.
My job here is done.
Mam nadzieję, że w końcu się to nagrało, że Bartek pomógł mi. <laughs>
Uczepił się Bartek mnie jak...
No właśnie, właśnie się nie nagrało, bo Hogaty już skończył, więc już dalej się nie nagrywa.
<laughs>